Siemano, z tej strony PiroDzejson. Dzisiaj sobie odpakujemy paczuszkę od BiegunFajerwerki. Na tą paczuszkę wydałem 100 zł. Są tutaj trzy wyrzutnie, także przechodzimy do otwierania. Dobra, także wyciągamy. Tak. I co tu na pierwszy rzut idzie? Dobra, co jest? Flara Football Torch. Ogień bengalski od Triplexa. TXF 93 936 21211. Ostrości nie łapie, a złapało. Kategoria F2. Dziękuję. Tego nie zamawiałem. Tutaj kolejna, tylko zielona. Też bardzo dziękuję. Ogień bengalski na pewno się przyda. Trzecią rzeczą jest futbolowa pochodnia zielona, 40 sekund. Od kogo to jest? Od Klaska. P40 Z20. Albo źle przeczytałem, już nie wiem, ale nie widziałem na stronce u nich. Dzięki bardzo. 8 karabinków M40. Dziękuję, tego też nie zamawiam. Kolejną rzeczą są dwa karabinki M100. PXG 206. Dziękuję również. Tutaj dostałem karabin od Triplexa 90 strzałów NWP TXP 719. Dziękuję bardzo. Taki staroć. Szkoda, że nie ma roku produkcji. Nie, nigdzie nie pisze. Bardzo dziękuję. I ostatnie są cztery wyrzutnie od Klaska. Chnusak, Nuclear Attack, Mosquito, Frankinson, Harley. Wziąłem sobie na testa te kosteczki. Są w cenie bardzo w porządku. Oczywiście większość produktów oprócz karabina 90 strzałów, bo to NWP, znajdziecie na www.biegunfajerwerki.pl. Bardzo chciałem podziękować pani Monice za podesłanie paczuszki w bardzo szybkim tempie, bo to zaledwie jeden dzień, oraz dodaniu bardzo fajnych gratisów. Kosteczki też trzy zamawiałem, nie cztery, także jedna została dorzucona, także bardzo dziękuję. Z kodem dzejson15 macie minus 15% zniżki. I to by było na tyle. Zapraszam jeszcze raz serdecznie do nich na sklep. Trzymajcie się gorąco.